Siemanko, z tej strony Slender Maniek, ze mną jest.
A ten jeden, dwa, trzy.
To jest jakaś mapka, którą Ason znalazł i oczywiście on musi przeczytać zasady.
Dobrze. Nie używaj haków, nie niszcz żadnych bloków, graj na poziomie easy. Gra przeznaczona dla graczy od jeden do czterech player. No.
I co to jest jakaś skrzynka? Co tu jest?
Wiesz.
Uuu!
Ja by... <laughs> Wiesz, tam te buty.
Mięso też.
Dobra.
Aha, butów gdzieś się.
To skaczemy. Przeszłem?
A, <laughs> ja!
Dobra, wrócę.
Nie!
<laughs> Tak będę z tobą skakał.
Ole mnie zlagował.
Widziałem. Ohoho.
Cięcie. I cięcie, ale była ważna sprawa. Dobrze, skaczemy. Aha, aha. Aha.
<laughs>
O!
Maniek, brawo.
O! Łatwe, co?
Dobra, to już.
Nie.
O.
Pokój drugi też w miarę łatwy. O, o! Sprinta się nie włączyło.
<laughs> Jestem za pierwszym razem.
<laughs> Ta?
U mnie biegasz w podziemi, ale spoko.
Ty u mnie też czasami. No co jest? Ale tak. Pierwszy odcinek na moim kanale i pierwszy parkour. To jest też trochę taki
Inne, od inny.
inny, no właśnie inny. O Jezu, jak ja tego nie lubię. Nie lubię tych przeskoków. Bo na nich zawsze właśnie. A son.
What?
Weź ten, ten, tepnij.
<laughs>
Cicho. Tepnij. Weź to.
Chodź.
Oj. No ale chodź. Dobra. Agaha. Tutaj mieliśmy ostatnio...
Dobry jestem, cheatować nie umiem. <laughs>
<laughs> Tutaj mieliśmy ostatnio takiego faila, nagrywaliśmy i kliper trzasnął, także... Było trochę...
Było trzeba jeszcze.
Trzeba było jeszcze raz nagrać. Oj. O ja. A ten już pomiędzy chciał mnie trollować. No. Ała. Ale czy... Po co nam ta zbroja i te jabłka?
Uhuhu. Nie wiem. Może na mopki.
Jak tu mopku? Czemu to jest? Aha. Dobra, nic, nic nie mówię.
No, co jest?
Nie wiem.
Fajna muzyczka leci w tle, jakby co?
No bardzo.
<laughs>
<laughs>
O Jezu, śmiech nie ogar. No co? No. I po muzyczce.
Uuu, zlagowało mnie.
No tak. No, no ja tu przeskoczyć.
A nie, tu mnie to w ogóle biega. No jak nie możesz, no patrz. Za pierwszym razem.
Cicho.
Wow, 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 jaki. Uuu, ale ci, o, jak cięło mnie. Lag.
No ale ja tu przeskoczyć nie mogę. Mówię, że źle to ustawiłeś.
<laughs> Ja tu No skacz.
No o jeszcze ty mi tam potrzebny na szczęście.
No dawaj.
No, <laughs> fajnie.
Masz.
To jest jakiś dziwny. No,
Uff. Ułatwiłem ci, a ty jeszcze nie umiesz tego wykorzystać.
co mi ułatwiłeś?
Nie widzisz?
Nie.
To jest klot.
No, co?
Nie, tu, tu nie! Patrz, tutaj skacz, tu. Tu, bo tu coś chłop zepsuł.
No ty żeś zepsuł Creeper czas.
<laughs>
Minecraft Parody, tak nazwę to.
Ja to chłopie, co, co to będzie?
Ja tego nawet chyba nie wrzucę. Nie ogar escape.
Na kanale poprzednim, jak ja widziałem, jaki ja mam głos, to jest, to jest masakra.
No nie, no teraz ja cię dobrze...
W ogóle niepodobny do normalnego.
Na Skype'ie mi też.
To już jak tam znajdź dźwignię.
Co? Chłopie, weź mnie tam tepnij, bo to jest jakieś dzikie.
<laughs> T P Slender Maniek Asom.
O, dziękuję. Znajdź dźwignię, co?
Ty od tamtej.
Znalazłem.
What?
No. O, o. <laughs>
No to otwieraj.
Ciekawe, czy to będzie słychać na filmie.
<laughs>
<laughs> Nie mogę. Nie mogę. On zjechało. Szajse.
O, Maniek, coś dla ciebie. Deszcz niby pada.
No. Śnieg. No ale no jak tu się przeskoczyć nie da?
Da.
Mhm.
Prawie. <laughs> Ja.
Sorry. Sorry. To jest parodia.
Ja.
To nie ja. No.
Nie, Maniek.
No nie. O.
<laughs> Hej.
O. Wiesz, w praktyce to jeszcze gorzej wygląda.
To ja to powiedziała.
To lipa.
Nie mam bukita.
<laughs> To lipa, bo nie mam bukita, ale się zrymowało.
Też mogę na bukicie na.
O nie, kaktus.
Ty, Maniek, nie!
Cheater.
<laughs>
<laughs> Nie no, co ty, to był zły pomysł. Mi to, no bo ale robię limit, nie?
Czym? To limit.
Gdy jest na limit, ten, na YouTubie przecież mam, nie?
<laughs> To będzie na dwie części.
No dobra, ale ty to czekaj. To ja to może będę takie cięcia robił, nie?
No
A część cięci, czy, yy, ja. Dwie części.
No to pójść. Dobra. Jak nie będziemy mogli jeszcze przez parę minut, no to cięcie.
No cięcie. I zcheatujemy.
<laughs> Tak.
I cięcie. <laughs> Sekunda później już przeszliśmy.
No. <laughs>
Nie.
I widzieliście pyk.
Jakiś idioci tam śpiewają. No chłopie!
Kawały. <laughs>
Kawałeczek. Kawałeczek. Ja tutaj przeskoczyć nie mogę. Uj. Panuj. Wcham.
Przeszłem. A co ty tu zrobiłeś?
Kaktusa. <laughs> To nie ja!
<laughs> Ja.
To nie ja!
Ta, nie ty.
Chłopie.
Dobra, niech tam tylko.
Cich.
I jak pokój trzy był łatwy, jeśli nie, to masz pokój cztery. A!
Zostaw trochę.
Obraz jeden. Lol, ile ich tu jest?
Dobra. A.
Wózeczki. No, oj, został trochę. <laughs> Nie.
Dzięki!
No nie! Wózek pojechał.
Pokój pięć. Parkour!
No poczekaj, bo ja wsiąść nie mogę. O Jezus Mario. No stój! Ja. No i wózków nie mam, no i kit. <laughs>
<laughs> Zabrałem? Dobra, dam ci. Yy...
Czekaj, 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 dobra. Pojadę. No chłopie, zawijaj, ja już jadę.
Masz. <laughs>
Aha, tutaj jeszcze jest ten. No o, gdzie ja idę? No co jest? Aha. Gdzie ja w ogóle?
Hello! Hello!
Jakiś świr. No ja, bo jeszcze gorszy. Czy ja wziąć parkour? No, no. Teraz to na pewno.
Troll.
Trolalalalalalalala, trolala, cięcie. Już jesteś.
Brawo. Co?
A gówno.
Przeszłam.
Eee, magiczny sposób cheaterstwa.
<laughs>
Nie no, ja tego nie wrzucę, człowieku.
Wrzuci.
Prędzej mnie żywcem wezmą. No, trolalalalalalalala.
Nie było nic. Ale następnym razem, jak będziemy nagrywali, nie? To będzie P V P. Troll.
Nie.
Tak.
Uh-uh.
I Bukkit będzie stuprocentowo.
No i to za rok.
<clears throat>
<laughs>
Ja mam Bukkita, Maniek.
No wiem.
Nawet pięć Bukkitów. I każdy inny.
Bo ja mam, ja mam dwanaście.
<laughs> Tak, pluginów.
<laughs> No. Dostępny. O! O, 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 dobra.
<laughs>
<laughs> Nie otwieraj! No nie. Nie bądź chamem. No.
No mówię ci, nie bądź chamem, a ty co?
Dobra, będę już normalny chyba.
Ja pokażę ci cheaterstwo, chodź, zobacz, patrz, chodź.
Nazwiemy to troll wszech, wszech czasów, lol.
Patrz. Już. <laughs>
Jak?
Zobacz, chodź, patrz. Patrz!
<laughs>
Wchodzisz niby w kanty drzwi. Otwierasz drzwi, wskakujesz.
Jaki cheater? Widzieliście to? Cheater. To jest cheaterstwo. To jest Maniek.
Slender.
Tak?
Trzeba otworzyć, tak?
Cześć, Maniek.
Yy, cheater. Oj, nie ten. Herflik. No fajnie. Ale ty z tymi drzwiami to on przesadzi.
<laughs> Uuu, ale fajnie.
Checkpoint.
No, checkpoint.
Na minimapce się zaznaczę, wiesz? <laughs>
<laughs>
O nie.
Jaki gnój, ty widzieliście to?
<laughs> Helena. <laughs> Cicho.
<laughs> Helena!
O!
<laughs>
<laughs> Chłopie. Zabiję. Zabiję człowiek. E, więc teraz ostatni pokój.
Trolla nam zrobił, e trolla nam zrobił, ale dobra.
Tralalalalalalala.
Gratulacje za wygranie mapy.
O! Zawiję z tymi czytankami, człowieku, ja tu ten ten zbieram.
<laughs> Żetony.
O, przegrałeś. Dedasz.
Jaki gnój!
O shit!
Uuu, bedrocka nie ma!
<laughs> Dedasz, chamie.
A ty masz gmyta?
Nie. I dedam.
Masz gmyta.
Ha, nie dedłem. Pół serduszka. Dobra.
<laughs> Tak, nie dedłeś.
<laughs> No, tak więc trzymajcie się i do kolejnego odcinka.
<laughs> Cześć.